Witamy Was bardzo serdecznie w składzie komisyjnym tu obecnym, e, trójcy behawiorysty w postaci Katarzyny Dąbrowskiej, Anny Mrozowskiej i rodzynka Krystiana Pesty e, w naszej zabawie Prawda, Fałsz. <laughs>
Prawda? Fałsz?
Nie jesteś?
Jestem, no, mo, aż molem nie.
Nie jesteś? Aż mole mnie.
<laughs> W sensie bardzo lubię, lubię czytać i lubię bardzo dobrą literaturę.
Patrzysz na nie sobie.
Ja oglądam tylko okładki. <laughs> Nie, ale nie nazwałbym siebie molem.
Zbierasz.
Okej. Ja uważam, że dzień bez przeczytania chociaż paru mm, stron książki jest dniem straconym.
Zgadzam się. Ja czytam kilka książek naraz, bo nie jestem w stanie poz- pozostać przy jednej.
Wow.
A co ostatnio czytałaś, Ania? Albo co czytasz fajnego teraz?
Yy, kończę Bez matek.
O.
O, dzień dobry.
To jest niezwykła książka. Yy, od jakiegoś czasu też, yy, no chyba mogę powiedzieć, że męczę Kajś. To jest świetna książka, ale też rozłożyłam ją sobie na raty.
Mhm.
Czytam książkę o historii warszawskich kin, która jest świetna i bardzo Wam polecam. No i też ostatnio trochę zaczęłam czytać Tatarkiewicza i w tej chwili czytam o szczęściu.
Mhm.
A ja nadal czytam e, biografię Susan Sontag, bo to taka cegiełka, ale sobie ją też dzielę z innymi pozycjami.
Mhm.
E, rewelacyjną e, książkę, autobiografię z Korei e, Mariny Abramowicz e, przeczytałam. Fantastyczna.
Och, tak.
Nie myśl! <laughs>
Nie, bo jest trochę coś takiego, że jakby lubię seriale, a z drugiej strony mm, pamiętam ten etap swojego życia, w którym bardzo przekonywałem się do seriali. To oczywiście jakby było, nie wiem, powiedzmy cztery pięć lat temu i mnóstwo znajomych cały czas opowiadało mi o kolejnych tytułach, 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 a ja jakby, jakbym bał się wejść w ten świat serialowy, a teraz w tym momencie, kiedy tam jestem, to go na maksa doceniam i, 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 i bardzo jakby lubię, wiecie, uczestniczyć z bohaterami przez dziesięć, osiem odcinków.
Aha. Mhm. Ania? A ty jesteś czy nie?
Ja, czy ja bardzo lubię oglądać seriale, ale żebym była takim maniakiem serialowym, to nie.
No bo maniak serialowy kojarzy mi się z kimś, kto naprawdę nie wyobraża sobie
Codziennie ogląda
No
dnia bez serialu.
odcinek.
tak, no, no to trochę tak jak z tym molem książkowym faktycznie.
A tak, tak, tak. A, y, a poza tym ja się czasami boję wejść w jakąś serialową historię, bo ja jestem rzeczywiście y, y, osobą, która jak już coś zacznie, to lubię to też skończyć, co się bardzo źle dla mnie
To właśnie ja jestem molem, że jakby wieczory jednak z książką, a nie z serialem.
Kończy.
właśnie kończy w postaci niedo, niedospanych nocy y, i zarwanych poranków.
<laughs>
Jak już powiedziałam, jak już powiedziałam, jak już oglądam, to raczej w trybie longiem zjadam.
Zjadasz.
Trudno mi się powstrzymać, dlatego tak trochę prawda, trochę fałsz, dlatego że No nie jest to sytuacja, która następuje za każdym razem. A jak u was?
No ja ty tylko tak, więc jakby prawda.
Tylko tak, tylko tak.
Jak już oglądam, to już tak, to już robię.
A ja właśnie odwrotnie, zupełnie, bo mam wrażenie, że przez to, że tak kompulsywnie chcę zjeść osiem odcinków, nie zwracam uwagi na szczegóły, niuanse, wiecie, jakby nie, nie świętuję sobie bardziej tego odcinka.
No podobno tak jest. Szanuję to.
Mm.
E...
Ale nie rozumiem. <laughs>
Prawda. Prawda, ale w trybie y, piętnastu minut, y, y, do piętnastu minut do takiego studenckiego kwadransa zdarzyło mi się. Zawsze mi się wydaje, że mam jeszcze te pięć minut.
Mhm.
Jeszcze tutaj coś wrzucę do zmywarki, jeszcze tam coś, jeszcze tam coś i raptem jest a muszę jechać na plan.
Nigdy?
No ja mówię też o behawioryście, nie?
Aha, ja myślałam, że tak mówimy ogólnie.
A, a ja tu.
No, ja mówię szczególnie o behawioryście.
Mhm.
Nie zdarzyło mi się, ale też w ogóle mam tak, że raczej mi się nie zdarza zapominać tekstów, dlatego że mam, jakoś mam tak, że jak wiem, co mam powiedzieć, to wiem, co mam powiedzieć.
To, to też tak.
Myślę tutaj też o tym, o tej pracy e,
Mhm.
Tak.
naszej i wydaje mi się, że tutaj wszyscy byli też otwarci na to, żebyśmy...
Mówili językiem naszych postaci.
Em, tak.
W tym wypadku też był tak silny konstrukt tego Horsta, że tutaj jakby nie dało się wypiąć od do, jakby, nie? To jest tak bardzo świadomy człowiek i tak bardzo świadomy swojego ciała, tego co mówi albo czego nie mówi, w których momentach milczy, że tu jakby nie ma wychyleń, wychyleń i to jest bardzo zaawansowanie opracowane w tym, jak on sam siebie przygotował, że
Mhm.
Mhm.
tutaj nie było czasu na zapomnienie tekstu albo myślenie o tym. Tutaj jest jakby, wiesz, od A do Z konkretnie i tutaj jakby nie ma możliwości. Więc dużo też konstrukt postaci, myślę, wpływa na...
Tak. Pamiętamy, jak chodziłeś tak po kwadracie.
<laughs> Tak. O, proszę bardzo.
Wreszcie się w czymś zgadzamy.
Tak, wspaniale.
Dokładnie.
No dobra, ale pamiętasz takiego największego gota?
Z Mirkiem Haniszewskim y, robiliśmy jedną scenę, kiedy on próbował wyprowadzić mnie z równowagi, kiedy mnie przesłuchuje. I, i, i zrobiliśmy dziesięć dubli pod rząd, bo każdy z nas dokładał jeszcze jedno pięterko wyżej. To jest jedyny, jedyna scena, dlatego mi się wydaje, że ona będzie tak zmontowana, że ostatecznie tego nie będzie.
Mm.
Ale on mi na przykład coś tam docinał, że, że jakby teraz dokładnie nie pamiętam, ale na zasadzie, nie wiem, śmierdzi ci z gęby na przykład, nie? Jak on się zbliżał do mnie coraz bardziej tak, Jezu, jak ci wali. A on jeszcze jakby na to coś odpowiadał więcej. I jakby do kolejny dubel jeszcze więcej. To już poszło takie piętro za piętrem i w momencie już było remis.
Znowu się zgadzamy.
<laughs> Nie zgody.
Wspaniale, idzie nam coraz lepiej.
No co tu dużo powiedzieć.
No
No była ogromnym wyzwaniem.
Amen.
Ja oczywiście gdzieś czułem tę relację y, uczeń-mistrz, ale to najprawdopodobniej z mojej perspektywy młodego aktora, który patrzy na naprawdę doświadczonego aktora, ale jakby Robert nigdy nie dał i nie, jakby się w ogóle w, w tę stronę nie szedł a propos tej relacji, żeby jakby ją budować, że ja teraz mistrz będę ci pokazywał absolutnie, bo to jakby była bardzo kumpelska relacja i to w ogóle nie powoduje tych, tych, tych poziomów.
Nie, to prawda, to prawda. Znaczy bardzo jest w pracy partnerski.
Tak.
Ale to takie jest moje doświadczenie w ogóle. Powiem wam, że y, mam takie doświadczenie swoje, y, że wszystkie te osoby z takiego świecznika aktorskiego, te, które ja najbardziej cenię y, w Polsce, a z kilkoma z tych osób się już miałam okazję spotkać, oni wszyscy są cudowni, wspaniali, e, po prostu są dobrzy ludzie, e, sympatyczni, zabawni, serdeczni e, i pomagający na planie.
Mhm.
Długo się zastanawiał Krystian, długo.
Bo ja usłyszałem trochę coś grubego, no, więc
Aha.
Podzielisz się?
spotkaliśmy się po raz pierwszy i, i przyglądał mi się tak przez, przez chwilę i nagle mówi: ja cię kręcę, wyglądasz jak totalny psychol.
Ech.
Wszystko masz wypisane na twarzy i absolutnie nie dziwię się, dlaczego ciebie wybrali. A ja mówię, ale, ale co takiego jest nie tak? A on mówi, naprawdę miałem do czynienia z różnymi ym, to, tożsamościami i różnymi gębami, ale jakby coś jest tak dziwnie złamanego w tobie i jakby te przerażające oczy. Jeśli spotykamy się faktycznie na samym początku tej roboty i mówi takie zdania, a ja tobie sobie to tylko przetransponowuję na to, że faktycznie to zostało dobrze przekastingowane, no to tylko jakby biorę to na plus, no ale jakby no to jednak nie jest mój rdzeń, nie? Mój kręgosłup.
Mhm. Ania, miałaś wróżenie z ręki? Bo ja miałam.
Nie
Oczywiście.
Oczywiście.
miałem!
Oczywiście. Nie miałeś wróżenia z
Jak to nie?
Nie!
ręki?
Wróżenie z ręki, czyli e, jakby pierwsze przywitanie z naszym kinezykiem i od razu on przytrzymywał ten uścisk dłoni i mówił, a to właśnie, bo muszę pani powiedzieć, bo ludzie nie trenują podawania dłoni, a po tym jak ktoś podaje dłoń i jak się ktoś wita, można bardzo wiele powiedzieć o człowieku. I on na podstawie jednego uścisku dłoni zaczął mi opowiadać, o czym mówi to, że mam palec tak, a palec tak, a kciuk tu, a tutaj wyżej, a tutaj niżej.
Znaczy ja wiem, bo ty...
To było niesamowite. Czułam się jak u wróżki Pleple.
A z mojej perspektywy było coś takiego, że on jak my się poznaliśmy, to zrobił jakby tak dwa kroki do tyłu. I tak samo jak robił to, jakby wróżył ci z ręki, bo to było całkiem niedawno, to on, on mi tej ręki nie podaje.
Tak, tak, tak.
Jakby on, jakby on nie chce jej sprawdzać tam. To też jest dziwne w ogóle.
Okej, Krystian.
No widzisz, no jakby zrobił i tobie, Ania, i tobie, i...
Że, że nie podaje ci ręki za każdym razem, jak się z tobą widzi?
Nie, nie pamiętam tego. A jeśli to robi, to robi to bezwiednie na zasadzie cześć, cześć, nie? Ale mam wrażenie, jak teraz się ostatnio poznaliśmy, że on po prostu się stał tak i ja mówię cześć, cześć. No cześć, cześć. Jakby gadamy o różnych ten, ale nie ma jakby tego ręki, żeby on w końcu mógł to złapać i jakby przeanalizować.
Krystian? Czekamy, aż wyjdzie z ciebie twoja prawdziwa natura w takim razie.
Nie wyjdzie.
Uciekamy!
<laughs>
Szybko!